W Mayesville w południowej Karolinie grupa sąsiadów zaniepokoiła się kotem, który codziennie przechodził przez parking przyczep, w którym mieszkali. Kotka łapała małe i zabierała je do domu. W ten sposób nie brzmi to jak nic niepokojącego. To po prostu mała kotka niosąca swoje kocięta. Ale kocięta nie były jej. To nawet nie były koty. To były szczeniaki. Wróciliśmy do domu pewnej nocy i brakowało pięciu szczeniaków, powiedziała zaniepokojona właścicielka psa Missy Grant. A potem sąsiadka powiedziała, że widziała Miss Kitty, kotkę sąsiadów chodzącą ze szczeniakami w ustach. Ale dlaczego ten kot zachowywał się w taki sposób? Historia Miss Kitty jest łamiąca serce i poruszająca. Kilka tygodni wcześniej kotka urodziła swój pierwszy miot kociąt, którymi z miłością się opiekowała jak każda dobra matka. Niestety los miał dla niej coś strasznego i w ciągu kilku dni wszystkie kociaki Miss Kitty zdechły, pozostawiając kotkę ze złamanym sercem. Świat Miss Kitty został nagle zaburzony przez śmierć jej kociąt. Umartwiona kotka była całkowicie zagubiona w swoim smutku, ale jej instynkt macierzyński już wziął górę. Jej jedynym celem w życiu w tym momencie było bycie matką, ale niestety los tak nie chciał. Jednak już wkrótce miało się wydarzyć coś niesamowitego. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy kocięta Miss Kitty zmarły, Smoochy, pies sąsiadów, z kolei urodził miot uroczych małych psów. Ku przerażeniu Miss Kitty, pies nie wydawał jednak wykazywać szczególnie zainteresowania swoimi szczeniętami. Weterynarze wyjaśnili jej właścicielom, że odrzuca je. Nie jest to rzadkie w świecie zwierząt. Istnieje wiele powodów, dla których mogą to zrobić. Od zbyt słabych szczeniąt do zbyt niedoświadczonej matki. Co więcej, zwłaszcza psy mogą po prostu uznać, że urodziły więcej szczeniąt niż są w stanie udźwignąć. Jakiekolwiek były powody Smoochy, na szczęście szczenięta miały matkę zastępczą, która cierpliwie czekała. Zauważając sytuację, Miss Kitty postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i zaczęła kraść szczenięta Smoochy, a jej intencje nie były oczywiście złowrogie. Chciała zabrać je do bezpiecznego i spokojnego miejsca, aby je pielęgnować i dbać o nie. I to właśnie dzięki mleku Miss Kitty szczenięta otrzymywały wszystkie składniki odżywcze, których potrzebowały do rozwoju. To nie pierwszy raz, kiedy spotykamy się z matką kotką karmiącą szczenięta. Schronisko w LaGrange w stanie Georgia wykorzystuje kotki do karmienia osieroconych szczeniąt. Krótko mówiąc, choć dla uszu wielu z nas może to brzmieć absurdalnie, gest Miss Kitty wcale nie był tak wyjątkowy.
A dobre uczynki Miss Kitty na tym się nie kończą. Po obejrzeniu w telewizji reportażu o kotce i jej adoptowanych szczeniętach, pewien widz skontaktował się z właścicielką kotki. Znalazł on właśnie dwa porzucone kociaki, samotne i pozbawione matki. A Miss Kitty była zachwycona, że może je adoptować, nakarmić i przytulić. Ostatecznie, mimo ogromnego bólu, wszystko skończyło się dobrze dla kotki i tych kociąt, które według wielu weterynarzy nie przeżyłyby, gdyby nie mleko Miss Kitty. Udało jej się zostać matką, choć w inny sposób niż sądziła. I dała tym szczeniakom oraz kociakom największy prezent, jaki może dać rodzic. Miłość, na którą zasłużyły. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.